Siemanko, z tej strony Kiti Koralik i dzisiaj gramy jeszcze raz w Brawl Stars, bo wbijamy u mnie na koncie 6000 razem z moją koleżanką. I wydropiłam ostatnio Penny, więc dzisiaj sobie wbijemy może na nią 15 rangę. Zobaczymy też, jakie mam misje. I po tym odcinku wleci jeszcze jeden z Brawl Starsa. Może jakiś trzeci wleci, ale wątpię, bo wleci na pewno jeszcze drugi, ale schowanego. Zgarniemy kilka osób do chowanego i będziemy grać. Więc zaczynajmy. Wybierz może tego, czekaj, wybierzemy ci. Bierz może Penny.
Dobra.
Dobra. To jak ona już zrobi sobie, wybierze za mnie. O, dobra, super. Lecimy! Na koniec świata. Dobra. Tu, tu, tu. Okej. Słyszałam, że podobno jest jakaś aktualizacja, ale u mnie na tablecie, jak widzicie, ja bym zrobiła chętnie sobie tą aktualizację, tylko jakoś jak ja wchodzę w Google Play, to mam tam aplikacje i tak dalej,
Aj!
to jakoś mi pokazuje, że nie ma jeszcze tej w ogóle aktualizacji. Więc na razie ja tej aktualizacji jeszcze nie mam.
Okrążeni jesteśmy. Nie!
Padnę. Okej. Kryj się najlepiej w krakach. Idź po tego bu, bo się za mało rusza widać. Widać w sensie. Ja już się zdradzam. Okej, idę ci pomóc. Tu jest jeszcze Sandy.
Ej, ja mam ulta, gdzie dać?
Gdziekolwiek, byle żeby kogoś zaatakowało.
To bo dam może tutaj krzaki.
No.
Uj, zabiło mnie. Nie, bomba ci pomoże.
Rozwaliłam tego krzaczka. O kurczę.
Dobra, jestem. Moją bombę, moje dziecko zniszczyli. Aj.
No i trzecie miejsce.
Okej, plus 3 pucharki. W ogóle nie dało mi misji, że ten... Może muszę mieć drugie miejsce. Graj. Dobra. W ostatniej chwili takie... <laughs>
Maja, a tak w ogóle to nie wiem, czy ja ci to mówiłam, ale ja tego...
Okej, zaczęliśmy już rundkę. Tutaj poszła. To my idziemy tutaj. Okej, trochę tam zaatakowałam go. Tu siedzi w krzaczkach.
Zabije mnie, wiedziałam.
Okej. Idziemy do tego twojego kiupsika. Okej, załatwiłam go.
Oj, ty się nie załatwisz.
Wow, jak ja to przeżyłam! Okej, wielkie starcie. Cyk, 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 cyk. Szybko leć, bombko. Nie mam laga? Nie, nie zdążyła moja bomba wylecieć. Okej. Teraz zaliczy mi tą misję. Jej! Zaliczyło. Jeszcze raz. Mam misję, żeby zadać 60 punktów obrażeń przeciwnikom na Dynamajku. Myślę, że my tego nie zrobimy, ponieważ no nie starczy nam rundek. Staramy się wbić 6000 na moim koncie. Chodź tu.
Ale mi zacina.
No, mi też strasznie zacina czasami.
Tylko że wiesz, ja zrobię jeden kroczek, staję i kolejny krok. O nie, pik, pika sama. Za pika zabiłem?
Nie. On się schował w krzakach gdzieś chyba.
Uwagę. Ktoś mnie ogląda.
Czekajcie, ja się tu skampię w krzaczkach.
Szkoda, że nie można zobaczyć, kto ciebie ogląda, nie?
No. Okej, tamto miejsce było chyba drugie, tak mi moja koleżanka powiedziała. Więc teraz zagramy następną rundkę. Gramy następną rundkę. A wtedy, kiedy mieliśmy niby drugą rangę, to mnie właśnie wywaliło. Dość często mnie wywala, ale jakoś tam to ogarniam.
Jesteś już?
Okej, jestem.
Ja już zdążyłam na jedną skrzynkę rozwalić, wiesz?
Okej.
Rico, Rico, Rico. Kurde, Rico, Rico, Rico i tamten drugi. Dobra, Broka rozwal jakoś. On idzie w chmury w ogóle. Po Cubesa. Dobra, idź po tego Cubesa. Idź po Cubesa, bo on ma daleki zasięg. Dobra.
O nie! Ma ulta.
Ja też miałam. Załatwiam go. Oj, możesz go dobić, możesz do go... Uciekaj, człowiek.
Było!
No dobra. Okej, drugie miejsce. Trzecie. Ile mam? 40 tysięcy już obrażeń zadanych? No, no. Jesteś w grze? No nieważne. Przepraszam za to, że nie było często tak, nie było w ostatnim tygodniu filmów, ale niestety nie mogłam nagrać, ponieważ no wiecie, też musiałam iść na kontrolę z tą moją nogą i nie mogłam dla was nagrać. Więc teraz już wracamy. Dzisiaj wlecą może 3, może 4 nawet odcinki z moją koleżanką. Bardzo mnie prosiła, żebym nagrała, ale wtedy akurat nie mogłam, więc dzisiaj będziemy mogły przez ten czas nagrać. O kurde. Tu wyszedł ten <laughs> Brock, a ja takie, skąd ta rakieta? Jeżeli wam zacina, jak oglądacie, to nie jest to spowodowane tym, że macie na przykład słaby internet, tylko spowodowane tym, że ja mam też lagi na moim... Zacina mi się na tablecie i tak słabiej mi się gra, kiedy mam lagi. A w ogóle kiedyś, kiedy ja miałam bardzo dużo HP, bardzo mi zacinało, a kiedy miałam bardzo mało, to tak chodziłam szybko, że masakra, nie? Okej, idzie tu Jackie. Ginę. Dobra. Czwarte miejsce też może być na lewo, abym też pierwsze, nie? Okej, -1. Tu mamy... No mało już nam brakuje do zrobienia tej misji. Okej.
Okej. Jesteśmy w grze, bijemy skrzyneczkę. Okej.
Jest,
Okej, wszystkie skrzyneczki nasze, superowo. Tam się klepią. Okej, bijemy tego niedźwiedzia, nity.
I skrzyneczka.
Okej, wielkie starcie, super, tam jest nitka. Okej. Ginę od misia! O nie! No i zginęłam. Ale drugie miejsce też może być. Robimy powolutku tą misję. O, zrobione wszystkie, super. Teraz zobaczymy, czy mamy skrzyneczkę. I ile pucharków dostałam? Plus 9 tylko, halo. XD. Dobra. To no, gramy jeszcze raz i zobaczymy, ile tym razem. Zagramy kilka rundek i zobaczymy, ile nam puszek przyniosło. No dobra, to by było na tyle, więc w następnym odcinku będzie chowanego, może w jeszcze następnym będzie... Zobaczymy. Nie wiem, czy będzie w ogóle trzeci odcinek, ale jak będzie, to wtedy może wleci czwarty, ale może nie. Na pewno dzisiaj będzie jeszcze odcinek z Robloxa, więc szykujcie się. Dziękuję oczywiście za 5 łapek w górę tam, gdzie pod odcinkiem, którym prosiłam. I no, czas by się już pożegnać. Pa, pa!